Siemandero widzowie, witam was w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, na którym zrobimy sobie challenge od pięćdziesięciu złotych do kosy albo do rękawic. Mam nadzieję, że po wczorajszym farciku nam siądzie. Oczywiście zostawcie suba z dzwonem, oglądajcie do końca, ponieważ pojawi się hasło konkursowe, aby wygrać oczywiście skinka totalnie za darmo, a wyniki na skina z poprzedniego odcinka będą wrzucone na Discordzie, który jest w opisie pod filmem, także zaglądajcie i oczywiście mam dla was przygotowane tutaj cztery konkursiki na skinki z minimalną wpłatą z moim kodzikiem osiem czterdzieści, dwadzieścia, trzydzieści lub pięćdziesiąt złotych w przypadku koski. Jak wygracie skina, no to oczywiście jako prezent przy wpłacie go od razu dostaniecie, a jak wpłacicie minimum pięćdziesiąt złotych, jesteście z automatu dołączeni do tych wszystkich aktywnych konkursików. I oczywiście wpłat dokonujecie tutaj z kodzikiem promocyjnym Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam dziesięć procent do każdego depozytu oraz dwa dziesięć na start dla nowych użytkowników. Stronka jest dla osób pełnoletnich, a my lecimy za-, zabrać się za ten niesamowity challenge. Dobra mordeczki, zaczynamy sobie, mamy czterdzieści groszy niedoboru, ponieważ ciężko mi było równą kwotą zbierać pięćdziesiąt złotych. Ostatnio nam nie siadło z dwudziestu pięciu, także dzisiaj z pięćdziesięciu. Fajnie jakby tutaj nam po, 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 posiadało. Co ja tutaj gadam? Nie no dobra, lecimy sobie na pierwszą batelkę. E, tak, mam nadzieję, że dobra pasa mnie po wczoraj jeszcze trzyma, także lecimy sobie niestandardowo, bo ze skrzynkami, z naklejkami na trybie boost, po dwa razy sobie je tutaj oczywiście wrzucimy. No i do tego tak na zakończenie dwa razy low case'ik na trybie boost lecimy sobie za połowę, standardowo trzy osoby, tak jak lubię sobie zaczynać batelki. E, no i może ktoś do nas dobije, a jak nie, to to po prostu wrzucimy sobie bota i jednym z nich jest bot Emilii, także no jak pierwszą batelkę wygramy, to już później pójdzie naprawdę z górki i na to szczerze liczę, ale Emilka no jak zwykle przytupem szesnaście złotych poleciało na jej konto, e, także no tu już po prostu, tu już chyba nie ma nadziei na jakiś comeback. E, Emilka no tutaj to jest wiedźma, to jest po prostu wiedźma, ona jest niemożliwa i raczej low case na buście mnie nie uratuje emeczką w stanie chociaż najgorszym, w najgorszym stanie by mnie nawet poratowała w tej sytuacji, bo proficik byłby wtedy nieziemski, no ale tak się nie stało, no bo te Emilki, Emilka, no to jest po prostu, to jest szatan, to jest szatan. dwadzieścia osiem złotych na koncie, no i tutaj już jest troszeczkę, zaczynają się robić schody, no i w tym momencie poleciałabym po prostu all-ina. Tak, all-ina. Skoro przegrałam poprzednią batelkę, to myślę, że teraz mogę, los się może do mnie uśmiechnąć. Polecimy sobie medium case'a na buście, tak samo jak ultra case'ika. No i jeszcze mamy czternaście złotych w zapasie, także za dwanaście złotych poleciałabym tutaj oczywiście lovely case'a. Znowu daję na trzy osoby, znowu tryb standardowy. No liczę po prostu na moje szczęście. E, lecimy sobie bot Rosso i bot isamu. Okej, Emilii tu nie ma, także troszeczkę spokojniejsza jestem. No ale fajnie byłoby zrobić z tej batelki proficik i ją wygrać oczywiście. Ultra case'ik na buście to jest nadzieja. Okej, mamy gloczka, on jest chyba drogi. trzydzieści dwa złote, okej, bot isamu nam siedzi mocno na dupie, ale to nie może się stać. Nie, to się nie dzieje naprawdę. Dobra, mamy.
Mamy, mamy, dobra, odkuliśmy, odkuliśmy, mamy dziewięć dyszek na koncie, także to jest świetnie, jest świetnie. Dobra, mając dziewięćdziesiąt złotych, no to myślę, że możemy sobie podzielić na trzy i pójść na batelkę za trzy dyszki. No i tutaj bardzo chciałabym zobaczyć oczywiście skrzynkę eventową na trybie boost. Damy ją sobie jeden raz, e, tak samo jak do tego doleci sobie tutaj na jesterku ze stickerkami jedna skrzyneczka. No i tak, żeby dobić do tych trzech dyszek, e, to myślę, że możemy szansę dać może jeszcze jednemu Lovely Case'owi lub ewentualnie niech będzie skrzyneczka wiosenna. E, zobaczymy, co ona tutaj nam odda. Trzy osóbki, tryb standardowy. E, no i żebym tutaj się tylko nie przejechała, dodajemy sobie bocika. Mamy jednego użytkownika, także tutaj liczę na tą skrzynkę pierwszą i drugą, że najbardziej one nam oddadzą. No niestety pierwsza się nie popisała totalnie, druga na jesterku musi już coś oddać. Katastrofa, powiem wam, że katastrofa. Nie widzę tego. No już po prostu jest, no rozjechał nas konkretnie tym dropikiem. Mamy sześć dyszek na koncie. Skoro poprzednią przegraliśmy, to z tyłu głowy mam gdzieś, że powinnam pójść znowu all ina, zaryzykować za sześć dych i po prostu liczyć na to, że wygram batelkę. Także tak zrobię. No i oczywiście pojawi się tutaj C cztery case na buście dwa razy. Do tego również dodam sobie kiełbaski na trybie normalnym, może raz. I dorzuciłabym jeszcze Used and Glock Case. No i jeszcze za dwadzieścia pięć złotych mniej więcej mamy tutaj taką fajną skrzyneczkę jak Saves Case. Ona co prawda mi oddawała na trybie, y, boost, ale myślę, że tutaj też może coś fajnego nam sypnąć, obym się tylko nie przeliczyła i lecimy sobie trzy osoby standardowy. Myślałam przez chwilę nad underdogiem, ale później plułabym sobie w twarz. Mamy dwóch użytkowników, no i tylko, że batelka wyszła po mojej myśli i będzie wszystko picuś glancuś. No i zaczynamy sobie z najlepszym dropikiem. E, mamy dziewięć złotych już na koncie naszym. No druga niestety za bardzo nam nie oddała, totalnie nam nie oddała, a pilot siedzi mi na dupie i to bardzo. No i tutaj są już Used and Glock Case, ona też potrafi dobrze sypnąć. Mam nadzieję, że tym razem, okej, mamy gloczka za pięć złotych, nie, za dwa złote. On dostał za piątkę, a tamten dostał juspa za dwie dychy. No co tu się wydarzyło właśnie? Nie mam zielonego pojęcia, co tu się odjebało, ale oni mają dwie dychy różnicy nade mną. Przecież to jest niemożliwe, żeby to wygrać. No właśnie, no właśnie. O tym mówiłam. Niestety challenge nie pyknął, także lecimy dalej, lecimy na batelki. No co ja mogę tutaj więcej powiedzieć? No jestem szczerze załamana, ale piach w oczy, piach w oczy. Niestety po wczoraj nie mogło być aż tak kolorowo, no i lecimy sobie, musimy sklepać jakąś batelkę, żeby oczywiście widza nie zostawić tutaj z niedosytem. Ja wam czuję strasznie niedosyt, mam nadzieję, że wy nie.
i że będzie wam się miło tutaj oglądało i że chociaż tutaj nam coś więcej powpada. E, I bierzemy sobie dwa razy Phoenix Case na Jesterku. Break, break, breakoucika też bym sobie tutaj trzasnęła dwa razy na Jesterku, wczoraj fajnie oddała. I oczywiście jedna Hydra, chociaż nie, Hydra Case może sobie odpuścimy, mamy sześć dziewięćset. No i tak myślę, że tutaj dorzuciłabym sobie na Jesterze jakieś tańsze skrzyneczki, tańsze, kurczę, tańsze. Howling Down Case dwa razy i do tego Gigabuła, której raczej nie lubię, ale spróbujemy sobie, zobaczymy, czy chociaż na takiej batelce będziemy mieli odrobinę więcej szczęścia. Liczę na to i lecimy sobie z... Czy ja mogę to squitować? Boty mieli i, i batelka na trzy osoby, także no w trybie Jester wszystkie skrzynki. E, I szczerze patrząc na tego bota, to po prostu czuję taką nienawiść do niej straszną, ale mamy A W P Asiimov Field Tested, także jest ok, tylko ja tutaj polowałam na złotą kosę, raczej na złoty item w ogóle z tych czterech skrzynek, które były. No i w ogóle zero złotego itemka, także jestem szczerze załamana strasznie, że tutaj nic nie siadło. Mamy tutaj Howling Down Case'a i naklejka za sześć koła poleciała, no i to jest G G. To już jest G G. Ja, drug... Ej, no patrzcie, przecież ja dzisiaj mam totalnego pecha, przecież to jest po prostu niemożliwe. Nie chcę mi się krzyczeć, w sensie gardło mnie boli przez te zmiany pogód, ale dziesięć koła profitu i sam zrobił dwie naklejki pod rząd, to jest po prostu coś pojebanego. Dobra, na samo zakończenie taką batelkę skleiłam, bo kurczę, no musiałam pomyśleć w ogóle jakie skrzynki tutaj wziąć, żeby odkuć to wszystko. I tak, C cztery case oddaje rękawice. Ta skrzynka często oddawała tego karambita, gigabułę, e, nigdy mi nie oddawała, ale dzisiaj czuję, że może być ten dzień. I oczywiście Royal Case na sam koniec na trybie normalnym. I mamy tutaj jednego użytkownika i mamy bota Rosso i po prostu ja liczę tylko, że ta batelka będzie po mojej stronie. Oczywiście przeciwnicy zaczynają z dwoma najlepszymi dropami, a mi jak zwykle no yy, nic. Okej, jest Bowie Knife, no ale co z tego, skoro tutaj rękawice są najbardziej, najwięcej warte. Hat-trick Case na Jesterze, Karambit dla mnie. Błagam. No przecież to jest jak, to jest, nie, to jest nienormalne. Czemu ja tak dostaję w ogóle dzisiaj piczkę? No, no patrzcie na to, przecież to jest niemożliwe. Widzicie te batelki, poprzednia batelka dziesięć koła profitu. Z tej batelki będzie też pewnie dziesięć koła profitu, a ja nic z tego nie mam, totalnie nic. Po co jakby mi wpadła za osiem koła? Nie no, mogę pomarzyć, jedynie mogę pomarzyć. Boże święty, co za paskudny dzień. Naprawdę nie spodziewałam się, że tak to się wszystko potoczy. No tak jak mówiłam, dziesięć koła profitu ponownie z kolejnej batelki. Yy, nie wiem, to jest po prostu katastrofa, co się wydarzyło. Naprawdę brak mi słów.
Poświęciłam motylka na to, żeby przejebać go tak naprawdę. Yy, ale co, no wam życzę udanego wieczoru. Grajcie z głową, a jeżeli chcecie wygrać z tego skina, zostawcie suba z dzwonem, lajka, w komentarzu napiszcie, e, która z tych sześciu pierwszych rzeczy, w sensie rękawice lub która z tych kos się wam podoba, w sensie chcielibyście najbardziej. I obok zapalcie dla mnie znicz, bo to, to G G, to jest, to jest kaput dzisiaj. Ja nie mam weny już, także trzymajcie się do następnego. Siemano.